Witajcie, witajcie! Witajcie na kanale Ładne Znaczki. Słuchajcie, przeczytałem wszystkie komentarze, jakie umieściliście pod ostatnim filmem. Chciałbym Wam za te komentarze bardzo podziękować, bo to jest dla mnie znak, że mój kanał ma dla Was znaczenie, lubicie go oglądać, lubicie treści, jakie pokazuję. Naprawdę bardzo się cieszę, że dostałem od Was odzew, że chcecie, aby ten kanał dalej funkcjonował. Bardzo dużo miłych komentarzy dostałem, za co bardzo, bardzo Wam dziękuję. Aż serce rośnie, gdy czytam takie miłe komentarze. Zgodnie z zasadami, które wskazałem w ostatnim filmie, rozlosowałem trzy osoby, które subskrybują jawnie mój kanał i dały komentarz. I oto to są te trzy osoby, które zostały wylosowane. Te osoby poproszę o kontakt ze mną pod adresem kontakt@ladneznaczki.pl. Wyślijcie swój login, właśnie z taki, jaki używacie na YouTubie, i adres domowy. Wyślę do Was przesyłki niespodzianki. Już mogę zdradzić, że jedną z niespodzianek będzie kupon do mojego sklepu na darmową przesyłkę. Do mojego sklepu pod adresem dlakolekcjonera.pl. Także jeszcze raz Wam dziękuję za komentarze. Życzę Wam jeszcze raz wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku. Do zobaczenia w styczniu. Cześć!